Skończyłem studia i mieszkam na Wyspach Kanaryjskich. Jak to zrobiłem, dlaczego i co najważniejsze, czy ty też tak możesz? Na początku takie małe sprostowanie, że nie jestem tylko tutaj na chwilę, czyli na tydzień, dwa, ale na okres półroczny, no mniej więcej tak pięć miesięcy. I pewnie sobie myślicie, że ja tylko podróżuję, a pieniądze to mam z nieba albo od rodziców. No jednak w moim przypadku to tak nie wygląda, nie będę was oszukiwać. Ja po prostu pracuję i zarabiam, żeby żyć takim życiem. Czasem to, co widzicie na Instagramie, to, to nie jest prawda. Ten kanał powstał po to, żeby właśnie pokazać, jak jest w rzeczywistości. No i pewnie sobie myślisz, że pracuję na etat, bo jakże inaczej. A tu cię zaskoczę, bo właśnie nie. Co prawda mam swoich klientów, ale przykładowo nie mam nad sobą szefa, czyli ja decyduję, kiedy pracuję, jak pracuję i z kim pracuję. Czy życie w ten sposób jest proste, czy jednak jest bardzo trudne? To zależy. Jeśli chcesz mieć takie widoki, to według mnie lepiej podjąć trudniejsze decyzje teraz, żeby później mieć życie takie, jakie chcesz. Przechodzimy do pytania klucz. Czy ty też tak możesz? Odpowiedź na to pytanie brzmi: oczywiście, że tak. Dlatego zasubskrybuj ten kanał i dowiedz się więcej na temat życia w takim wydaniu. Na tym kanale znajdziesz również informacje na temat podróży, na temat jakości życia w innych krajach, na przykład w tym, jak w ogóle sprawdzić, czy takie życie jest dla ciebie, i dowiedz się wiele innych ciekawych informacji na temat życia po innemu właśnie z tego kanału. Pozdrawiam i do następnego. Cześć!